Dzień dobry, dzień dobry, chyba już jestem. Ustawiałam sobie tutaj piąty poziom i już chyba jest. Spotykamy się kolejny raz na takiej pogawędce o zdrowiu. Problemy z trawieniem, dzisiejszy tytuł spotkania. Bardzo okrojony sposób będę o tym mówić, ponieważ o problemach z trawieniem, z samym procesem, to już po prostu nie wiem ile razy mówiłam w ciągu tych 2 czy 3 lat, że praktycznie samodzielnie moglibyście tutaj występować i prowadzić live'a. Skupię się tylko na tym, skąd wiemy, że mamy problemy z trawieniem. Najczęściej osoby, które mają problemy z trawieniem, to mają problem też z obwodami, obwodem w pasie i problemy ze spodniami, bo ciągle spodnie są za ciasne, się robią bardzo czasem za ciasne. Więc to jest jakby taki pierwszy symptom i czujemy, że mamy wzdęcia, gazy, odbija nam się i takie odbijanie się górą to są te gazy, które wychodzą z jelit górą, a gazy takie gazy, no to gazy wychodzą tą częścią, która jest w spodniach. Tak najprościej można powiedzieć. No wzdęcia, no wiemy jak to wygląda. Brzuch się powiększa, wygląda tak, jakby nam mięśnie nie trzymały brzucha, tylko po prostu ten mięsień się rozchodzi, brzuch nam wychodzi gdzie chce i robi co chce. No niestety jest to też proces bolesny, w związku z czym to tak wesoło do tego podejść nie można, bo wesoło człowiekowi wcale nie jest. Czujemy się spuchnięci, obolali, brzuch nas boli, czasami zatrzymanie gazu w jelitach jest bardzo bolesne, bo gaz napiera na ścianki jelita od środka. Czujemy się tak, jakbyśmy mieli wybuchnąć czasem. Sami wiecie, co ja Wam tam będę tłumaczyć. Doczytuję, co tu jeszcze mam zaplanowane, żeby powiedzieć. Co wywołuje te gazy? Gazy wywołują, bo normalnie człowiek jak jest proces trawienia, jemy i się wypróżniamy, to normalnie nie ma żadnych gazów. Natomiast jeżeli mamy nadmiar jakichś bakterii, albo kandidy, albo bakterii okrężnicy, albo salmonelli, kandidozy i taka trudna nazwa Bacteroides grafilis, no to niestety pojawiają się gazy. Pojawia się coś, co jest za dużo i trzeba jakoś to z organizmu usunąć. Salmonella i Bacteroides są takimi bakteriami, które lubią czy jedzą żółć i obejdą się bez tlenu w organizmie, w związku z czym one bardzo często znajdujemy je bardzo często w wątrobie. Jak one się tam dostają? Salmonella dostaje się poprzez niesterylny nabiał, natomiast ta druga prawdopodobnie poprzez glistę ludzką. Glista tam jest, przemieszczając się ze swoimi jajkami jako taki ruchomy organizm, będzie ze sobą zabierała różnych pasażerów na gapę i to będą te właśnie bakterie. I dlaczego to jest takie ważne? Ponieważ odwracając się w toalecie do sedesu, widzimy, jaki kolor kału pozostawiamy po sobie. Jeżeli to jest kolor żółty, kolor taki pomarańczowawy, to już wiemy, że mamy takie bakterie, ponieważ bakterie zjadają żółć i żółć nie trafia do jelit do trawienia. Jeżeli nie trafia do trawienia, to kolor kału zamiast być zielonkawy, to staje się właśnie taki jasny. W związku z tym od razu możemy się domyślać, że mamy któreś bakterie, któreś z tych. I co już pierwsza myśl powinna, jaka myśl nam się powinna pojawić? Bo taka, że należy czyścić wątrobę. Oczyszczać dotąd, aż zmieni się kolor na zielonkawy kału. To wtedy macie gwarancję, że trawienie <laughs> następuje. Ja dzisiaj mam, jest bardzo już późno, nagrywam kolejny raz, bo mam nowy telefon i zanim te wszystkie funkcje poustawiałam, to po prostu się rozproszyłam i teraz szukam słów z każdej strony. Muszę się skoncentrować jeszcze raz. Okazuje się, że jeżeli wyczyścimy wątrobę, to kolor kału się zmieni na zielonkawy. Wtedy rzeczywiście brzuch się zrobi płaski, spodnie za duże i samopoczucie zupełnie inne, ponieważ część z tych gazów, które się wydostają, to są tlenki siarki, dwutlenek węgla, siarkowodór, tlenek węgla. Część z nich jest toksyczna, część z nich tworzy taką z żołądku bulgocącą masę, która się tam dalej przesuwa do jelit i te jelita też są narażone na kontakt z tą toksyczną substancją, w związku z czym nie jest to nic przyjemnego dla kosmków jelitowych i od razu mając takie gazy w jelitach, my tracimy samopoczucie. Od razu czujemy się zatoksynieni i spada nasz nastrój. Tutaj mówię, zwracam się bardzo do osób, które mają problemy depresyjne, czy epizody depresyjne, czy jakieś inne takie spadki nastroju. Teraz jest jesień, więc zwracajcie uwagę na to, co jecie i jaki od razu jest nastrój, niezależnie od pogody. Pogoda owszem będzie takim, no brak słońca będzie takim bodźcem do spadku nastroju, ale to u wszystkich, nie tylko u osób z problemami depresyjnymi, u zdrowych osób też, to jest normalne. Natomiast Zwracajcie uwagę, jeżeli jecie nabiał, taki nieprzygotowany, nie sparzony, chociaż 10 sekund w wysokiej temperaturze, czyli kanapka z twarogiem, kanapka z jogurtem, czy bułka z jogurtem. Zwracajcie uwagę na to, jak się będziecie po tym czuli i jaki kolor kału będzie. Bo jeżeli będziemy chcieli się pozbyć tego, to oprócz czyszczenia wątroby należy również z diety wyeliminować ten nabiał taki niewysoko sparzony. Ja proponuję to całkiem wyeliminować z diety na ten czas, czyli całe pieczywo najlepiej, cały nabiał, cukier to już absolutnie do zera, owoce słodkie, teraz mamy mnóstwo winogron, moreli i tak dalej, owoców, które posiadają dużo cukru. Jeżeli tak Wam się dzieje z jelitami, uwaga, nie używamy, nie jemy, staramy się unikać, ponieważ to jest pożywka dla patogenów, które się w nas rozwijają. Najlepiej byłoby się odrobaczyć, oczyścić wątrobę, oczywiście dużo pić, antyoksydacja to jakby taka podstawa. I zacząć od żołądka. Ja tam kiedyś po kolei opowiadałam, bo trawienie zaczyna się już w jamie ustnej. Nie będę do tego wracać, skupimy się na żołądku. Żołądek powinien być odpowiednio zakwaszony, około 2 pH, powinien odpowiednią ilość enzymów zawierać i powinien normalnie trawić. Jeżeli tego nie ma, to już w żołądku zaczyna się proces zaburzenia trawienia. Na przykład białka z takich nie są cięte na mniejsze, tylko po prostu jako duże takie porcje idą dalej, trafiają do wątroby. Wątroba nie wie, co to jest. Czasami się otłuszczać może od tego, po prostu nie przestaje funkcjonować normalnie. No w zasadzie, a jeszcze jedna rzecz. Jeżeli mamy problem z trawieniem, to w obrębie jelit i żołądka zostają metale ciężkie, takie jak kadm, ołów, rtęć, arsen czasem. Jak robię skany organizmu, to mi wychodzi od razu, jakie w organizmie metale ciężkie macie. I tutaj zazwyczaj proszę, żeby się zastanowić, skąd one się mogą wziąć. No wiadomo, że część jest w pożywieniu, ale duża część jest w wodzie. Nie będę już komentować jakości wody, no sami wiecie, sami słuchacie telewizji, słuchacie o różnych zdarzeniach z wodą związanych, no to trafia wszystko do nas. I my pracujemy jako filtr dla wody. W związku z czym to wszystko zostaje w organach i dobrze, jeżeli zostanie w obrębie jelit, ponieważ nie rozłazi nam się po organizmie, nie blokuje nam tkanki łącznej, mitochondriów, nie obciąża układu nerwowego. Zazwyczaj tak jest, że metale ciężkie są na układzie nerwowym, Parkinson, Alzheimer, drżenia różnego rodzaju palców, rąk, uciski czasami w kręgosłupie możecie takie odczuwać. Wiele, wiele innych rzeczy, które będą powodowały metale ciężkie. Czasami nawet się nie łączy się to z obciążeniem metalami ciężkimi w organizmie. Natomiast są metody oczyszczania organizmu z metali ciężkich, można je usunąć pod warunkiem, że wiemy, z czym mamy do czynienia i gdzie to mniej więcej siedzi. Co one jeszcze powodują? Będą wpływały na to, jak pracuje nasz układ odpornościowy i będziemy wiedzieć, w jakim czy w zatoksynionym obszarze żyjemy, bo musimy mieć też świadomość, że nie wszystkie wody, które trafiają do nas do domu, są bardzo toksyczne, niektóre są mniej toksyczne. W związku z czym sami podejmiecie decyzję, czy mieć w domu filtr, czy go nie mieć. No to już jakby każda osoba mająca świadomość, skąd jakieś choroby się w rodzinie pojawiają, no to będzie wiedziała. Dzisiaj taki przypadek nagły. Osoba, która jest masażystą, przetrenowała się jakby na pacjentach, a nie wiedziała, że ma obciążone jelita guzem i guz pękł. Cały czas okazywało się, że bóle, które pochodzą z jelit, promieniowały w kierunku kręgosłupa i ta osoba myślała, że po prostu to jest problem kręgosłupowy, a że umiała sobie sama pomóc, więc ten ból tak trochę sobie znosiła masażem, uciskami i tak dalej. Więc proponuję też tam się badać, profilaktykę zastosować, ona jest najtańsza, na szczęście żyje. Udało się którąś z kolei karetkę wezwać do tego pana, przeżył, jest po operacji, ma się dobrze. Natomiast warto nie eksperymentować ze swoim życiem i zdrowiem w ten sposób i wcześniej sprawdzić, co tam się komu dzieje w organizmie, czy komu się przydarza, żeby po prostu zapobiec, żeby nie czekać do ostatniej chwili, się zastanawiać, czy przeżyje, czy nie przeżyje, czy będzie sepsa, czy nie. No wtedy jakby na to czasu nie ma, trzeba po prostu to zrobić wcześniej. Także jakby ktoś chciał, zapraszam na skany, na badania, a jeżeli nie chcecie w ten sposób się badać, czy profilaktykę stosować, to korzystajcie z laboratoriów takich innych okresowych badań. Po prostu dbajcie o siebie. Idzie jesień, nie jest to najlepszy czas dla organizmu. Dużo osób się mnie pyta teraz, czy stosować głodówki. No co ja mam powiedzieć, tak? <laughs> Normalnie zwierzęta nabierają tłuszczu na zimę. No bo będzie zima, trzeba się zabezpieczyć. Jedzą tłusto, jedzą więcej niż normalnie, a człowiek pyta, czy zastosować głodówkę. No takie przemyślenia. Miłego wieczoru Wam życzę, do zobaczenia.